Donald Trump a wojna na Bliskim Wschodzie i również Donald Trump a odbudowa świątyni jerozolimskiej. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się pewnym zapowiedziom Donalda Trumpa, prezydenta elekta Stanów Zjednoczonych, dotyczącym jego planów co do pomocy, w cudzysłowie, Izraelowi przez wojska amerykańskie na Bliskim Wschodzie, ale także pewnym informacjom od Instytutu Świątynnego, The Temple Institute, który planuje odbudowę świątyni jerozolimskiej i jest w posiadaniu czerwonych jałówek, na temat tego, co sądzą o tym wyborze Trumpa i o pewnym nominowanym w tym momencie przez Trumpa współpracowniku, który jest gorącym zwolennikiem odbudowy świątyni jerozolimskiej i który już wcześniej spotykał się z przedstawicielami Instytutu Świątynnego i ma z nimi bardzo dobre stosunki. I ta wypowiedź Trumpa, jak i wcześniejsze działania i nominacja tej osoby, tej konkretnej osoby, która popiera właśnie Instytut Świątynny przez Trumpa na bardzo ważne stanowisko w USA, za chwilę o tym powiemy jakie, no wskazują na to, że USA teraz bardziej niż kiedykolwiek będzie wspierać Izrael, będzie wspierać też Instytut Świątynny, Izrael w wojnie, a Instytut Świątynny w planach odbudowy świątyni, do czego może dojść tym bardziej właśnie dzięki temu, że Trump wygrał wybory. Ale dlaczego? Za chwilę sobie o tym powiemy. Zapraszam. Ja mam na imię Ludwik, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze naszego kanału, zachęcam do zasubskrybowania i kliknięcia w dzwoneczek. Wtedy będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami, które tutaj ukazują się regularnie, a także zachęcam do rozważenia wsparcia nas, czy to poprzez portal Patronite, gdzie możesz nas wesprzeć na stałe, czy poprzez portal Tipply pojedynczą wpłatą bez podawania danych. Linki do wszystkiego znajdziesz w opisie. Nasz kanał funkcjonuje w sposób regularny właśnie dzięki wsparciu, które otrzymujemy od naszych widzów i tego wsparcia nadal potrzebujemy, także jeżeli masz taką możliwość i doceniasz naszą pracę, zachęcam do rozważenia tego wsparcia i dziękuję wszystkim wspierającym, którzy wspierali nas do tej pory tak hojnie, to dzięki Wam właśnie nasz kanał może funkcjonować. I przejdę do tematu odcinka. Jakiś czas temu w jednym z filmów mówiłem o tym, że Instytut Świątynny porównał Donalda Trumpa, to było tuż po zamachu na niego w lipcu, zdaje się, tego roku, porównał go do jednego z biblijnych proroków, który pomógł Izraelowi w starożytności i Trump ma być podobnie tak jak ten biblijny prorok, nie jest wyznawcą judaizmu, ale pomoże w odbudowie świątyni jerozolimskiej dzisiaj. Jak wiemy z późniejszej historii, Trump wygrał wybory i teraz co Instytut Świątynny mówił nie tak dawno, bo już w listopadzie tego roku na temat wygranej Donalda Trumpa i nadziei z tym związanych i również na temat jednego bardzo ważnego współpracownika Trumpa, który będzie powołany na ważne stanowisko i co możemy się dowiedzieć ze strony Instytutu Świątynnego na Facebooku na ten temat. 18 listopada Instytut Świątynny wstawił zdjęcie, które się Wam teraz wyświetla, z następującym podpisem. Tłumaczę sobie z języka angielskiego na bieżąco. Nowy sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych, Pete Hegseth, na Wzgórzu Świątynnym. Kandydat prezydenta elekta Trumpa na sekretarza obrony, Pete Hegseth, z naszym drogim przyjacielem rabinem Chaimem Richmanem na Wzgórzu Świątynnym w lutym 2019 roku. Pete jest zagorzałym obrońcą Izraela i całkowicie popiera odwieczne żydowskie pragnienie odbudowy świątyni.
Z niecierpliwością czekamy na zatwierdzenie Pete'a przez Senat jako kolejnego sekretarza obrony Stanów Zjednoczonych. Także jak widzimy, Hegseth, zwolennik odbudowy świątyni jerozolimskiej, będzie najprawdopodobniej sekretarzem obrony Stanów Zjednoczonych nominowanym przez prezydenta Donalda Trumpa, jak ten zostanie prezydentem. Będzie to miało miejsce najprawdopodobniej na początku przyszłego roku, na początku roku 2025. I nie był to jedyny raz, kiedy Hegseth był obecny w Izraelu i kiedy spotykał się z przedstawicielami Instytutu Świątynnego. 14 listopada Instytut Świątynny wstawił wcześniejsze nagranie z nim, kiedy to przemawiał on na jakimś tam spotkaniu Instytutu Świątynnego w Izraelu. Miało to miejsce w 2018 roku i wypowiedział on tam następujące słowa. Nie ma żadnego powodu, dlaczego cud odbudowy świątyni na Wzgórzu Świątynnym byłby niemożliwy. To jest fragment jego przemówienia. Czyli on jest wyraźnym zwolennikiem zajęcia Placu Świątynnego i odbudowy w tym miejscu świątyni. Sekretarz Obrony Stanów Zjednoczonych jest to bardzo ważna funkcja, ale sam sekretarz Obrony Stanów Zjednoczonych nie rządzi Stanami Zjednoczonymi. Natomiast nie tak dawna wypowiedź Donalda Trumpa z początku grudnia no już mówi nam nieco więcej. Dlatego, że na takim amerykańskim portalu Truth Social Trump dodał wpis, w którym zadeklarował, teraz cytuję: Wszyscy mówią o zakładnikach, którzy są przetrzymywani tak brutalnie, nieludzko, wbrew woli całego świata na Bliskim Wschodzie. Ale to tylko gadanie, a żadnych działań. Jeśli zakładnicy nie zostaną uwolnieni przed 20 stycznia 2025 roku, dniem, w którym z dumą obejmę urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych, na Bliskim Wschodzie będzie ogromna awantura, a ci, którzy dopuścili się tych okrucieństw przeciw ludzkości, będą musieli się z tym zmierzyć. Odpowiedzialni zostaną uderzeni mocniej niż ktokolwiek w długiej i bogatej historii Stanów Zjednoczonych Ameryki. Uwolnijcie teraz zakładników. Czyli Donald Trump tutaj sugeruje, że interwencja po 20 stycznia, jeżeli zakładnicy Hamasu nie zostaną uwolnieni do tego czasu ze strony Stanów Zjednoczonych, będzie największą interwencją w historii tego kraju. A wiemy doskonale, jakie w cudzysłowie interwencje ten kraj już przeprowadzał w Iraku, w Afganistanie, wcześniej w Wietnamie czy w Korei. I jeżeli ta operacja będzie największą ze wszystkich, to musimy sobie wyobrazić, co będzie się tam działo. Także jest to być może też pewien element dyplomacji Trumpa i jego charakterystycznego stylu wypowiadania się, żeby dać znać, postraszyć troszeczkę Hamas, żeby ten się ugiął i wypuścił tych jeńców. Pytanie, co będzie, jeżeli nie wypuści, jeżeli się temu nie ugnie, jeżeli przyjdzie ten 20 stycznia i Trump obejmie urząd prezydenta, a wspomniany wcześniej Pete Hegseth obejmie urząd sekretarza obrony Stanów Zjednoczonych. I będą to osoby, które będą decydowały o przyszłości działań wojennych Stanów Zjednoczonych. I czy jeżeli Hamas nie wypuści tych jeńców do tego czasu, Trump zdecyduje się dokonać faktycznie tak dużej, w cudzysłowie, interwencji zbrojnej w strefie Gazy, czy też na terenie autonomii palestyńskiej być może nawet. Jeżeli tak, no to wyobraźmy sobie, co tam się będzie działo. A prawdopodobnie tak zrobi, ponieważ nie wydaje mi się, żeby to było na jego korzyść, żeby grozić i tych gróźb nie doprowadzać do końca, kiedy obejmie władzę, bo to by źle wyglądało po prostu w oczach opinii światowej. Zwłaszcza, że Trump kreuje się na silnego przywódcę. Jeżeli ta interwencja będzie tak duża, to to, co sobie jestem w stanie wyobrazić, to to, że po prostu zarówno strefa Gazy, jak i autonomia palestyńska znikną z mapy i zostaną zaanektowane przez państwo Izrael, łącznie prawdopodobnie z Placem Świątynnym, dlatego że wtedy będzie najlepsza okazja, żeby ten plac świątynny w końcu zająć. I przypomnę tylko, że kiedy czerwone jałówki przyleciały do Izraela w 2021 roku, no prezydentem był wtedy już Biden. Trump i jego administracja jest zdecydowanie większym zwolennikiem zajęcia Placu Świątynnego i zdecydowanie bardziej wspiera te dążenia. Chociażby tak jak wspomniany przeze mnie wcześniej Pete Hegseth, ale podejrzewam, że w administracji Trumpa jest bardzo wiele takich osób, bo bardzo wielu prawicowych amerykańskich protestantów popiera Izrael i popiera również ideę odbudowy świątyni jerozolimskiej. No to teraz ta okazja po raz kolejny będzie najlepsza w historii. I co będzie dalej? Dowiemy się najprawdopodobniej tego już w przyszłym roku. Czy jałówki zostaną wcześniej złożone w ofierze? Na ten moment nie wiemy na ten temat nic. Natomiast zajęcie Placu Świątynnego jest bardzo możliwe i nawet jeżeli te jałówki nie zostaną złożone w ofierze, nie będzie problemem dla Instytutu Świątynnego, żeby wyhodować kolejne takie same, mając już te konkretne czerwone, które teraz mają. I tutaj wróćmy jeszcze do stwierdzenia, które Trump powiedział. Użył on takiego angielskiego powiedzenia, które tłumaczymy na polski jako awantura, jako jakaś rozróba. Natomiast to powiedzenie w języku angielskim brzmi następująco. All hell to pay. W kontekście rozpętania właśnie tej awantury na Bliskim Wschodzie. All hell to pay. Czyli jakby przetłumaczyć to dosłownie na język polski, to by oznaczało całe piekło do spłacenia. Także tutaj być może też taka gra słów użyta przez Donalda Trumpa w tym kontekście, bo jest to powiedzenie, które znaczy co innego, ale również można je tu zrozumieć dosłownie i faktycznie pytanie, czy on otworzy to piekło na Bliskim Wschodzie tą swoją największą w historii Stanów Zjednoczonych interwencją, która ma mieć miejsce tuż po objęciu jego prezydentury, jeżeli Hamas nie wypuści do tego czasu zakładników. Dowiemy się, tak jak mówiłem, już w pierwszej połowie przyszłego roku. Także jak widzimy, sytuacja zaczyna się robić coraz bardziej zaogniona i nieprędko, jeżeli Hamas nie zdecyduje się wypuścić więźniów, nie doczekamy się pokoju na Bliskim Wschodzie. Jeżeli udało Ci się dotrwać do tego momentu filmu, napisz w komentarzu: nie popieram odbudowy świątyni jerozolimskiej. Dziękuję za uwagę i do następnego odcinka. Czołem!